Same stropy kanałowe nie dają takiej możliwości jak stropy kanałowe sprężane. Dają nam możliwość wykonania dużo większej rozpiętości między podporami niż ta. Także pamiętajcie, żeby o tym nie zapominać, bo później gratisowe 2-3 tysiące złotych i grosz do grosza i okazuje się, że oferta, którą złożył Wam dostawca, wcale nie jest najlepsza. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii TECHNICZNIE na kanale Budowa Dzień po Dniu. Dzisiaj będziemy rozmawiać o stropach prefabrykowanych. To, o co się w tej chwili opieram, jest to paleta, na której znajdują się łączniki balkonowe termiczne. Mają za zadanie redukować mostek termiczny, który znajduje się na połączeniu między płytą balkonu a płytą stropu. Dzięki temu, że je stosujemy, możemy odchudzić warstwy termoizolacji poziomej stropu płyty balkonowej od spodu i od góry, jak i od czoła samej płyty. Oczywiście koszt jest większy w przypadku zastosowania łączników termicznych niż w zastosowaniu zwykłej termoizolacji w całości balkonów. Niemniej jednak mamy kilka bonusów, chociażby to, że balkon nie jest wtedy tak gruby, tak ciężki. Te balkony, które tak delikatnie wyglądają, są możliwe tylko i wyłącznie przy zastosowaniu właśnie łączników termicznych. Koszt mniej więcej dla naszej realizacji, dla trzech balkonów po niecałe 5 metrów każdy, jest to 4600 netto, więc są to niemałe pieniądze. Niemniej jednak, jeżeli projekt tak przewiduje, zalecam jednak, żeby stosować te łączniki termiczne. Dodatkowo łącznik termiczny daje nam przerwę roboczą, która pozwoli nam etapować wykonanie balkonu, jak i samego stropu. Dzięki temu również mamy troszeczkę więcej czasu dla murarzy kondygnacji drugiej, którzy będą mogli wejść już z murami piętra w momencie, kiedy cieśle będą szalować balkony. Każdorazowo przy zakupie stropu prefabrykowanego dostajemy dokumentację w zakresie właśnie tych płyt od dostawcy, od producenta danej technologii. To on decyduje, w jaki sposób powinny być wykonane poszczególne detale i połączenia. Ważna rzecz, o której często się zapomina, są to punkty styku pomiędzy tymi częściami monolitycznymi wylewanymi na mokro na budowie, a tymi, które są częścią systemu stropowego. Nie da się ułożyć idealnie stropu w całości, w 100%. Zawsze znajdą się pola, które trzeba wylać, jakieś belki, poszerzenia, kawałek stropu zbrojonego i lanego na mokro. Ważne jest, aby autor opracowania pierwotnego przewidział zazbrojenie, dozbrojenie tych elementów, jeżeli dokonujecie zmiany. Czyli w projekcie pierwotnym był założony strop typu filigran, a wy chcecie pójść w pełną prefabrykację, zastosować płyty kanałowe, to bardzo często zdarza się tak, że te płyty się różnią między sobą wymiarami i założenia pierwotne konstruktora, autora projektu technicznego nie pokrywają się z tym, co założył dostawca stropu. I pozostają takie elementy Ja to nazywam ziemia niczyja, czyli powstaje element żelbetowy, który nie zgadza się z pierwotnym projektem, nie został przewidziany, też jego dozbrojenie nie zostało przewidziane przez dostawcę stropów. Dlatego bardzo ważne, żeby na etapie ofertowania, składania ofert do producentów, każdorazowo pytać się o usługę, ponieważ każdy, kto sprzedaje stropy w Polsce, stropy prefabrykowane, ma na etacie bądź współpracuje z konstruktorem, który może dla Was doprojektować te detale. Dlatego przy ofertowaniu ja zawsze pytam się również o ofertę na usługę zaprojektowania konstrukcji tych właśnie wszystkich detali. Jakiś kawałek monolitu, jakiś kawałek tam podciągu, który jest wymuszony właśnie daną technologią. To jest istotne, ponieważ konstruktor, autor pierwotnego opracowania bardzo często nie chce się podjąć wykonania tych obliczeń. No nie ma się co dziwić, on swoją pracę wykonał rzetelnie, a to my dokonujemy zmiany w tej technologii. Także pamiętajcie, żeby o tym nie zapominać, bo później gratisowe 2-3 tysiące złotych i grosz do grosza i okazuje się, że oferta, którą złożył Wam dostawca, wcale nie jest najlepsza. Jak zastosujecie stropy kanałowe bądź jakąkolwiek inną technologię na swoich budowach trzeci, czwarty, piąty raz, zobaczycie, że te detale są zbliżone. One się powtarzają. Oczywiście każdy projekt jest względnie inny, ale sposoby połączeń poszczególnych podpór, one są raczej standardowe. Więc wszystko to, co tutaj widzicie, to są rozwiązania standardowe stosowane zarówno na budowie w Gdańsku, jak i na budowie w Warszawie. Same stropy kanałowe nie dają takiej możliwości jak stropy kanałowe sprężane. Te, które są sprężone, one są oczywiście droższe, ale dają nam możliwość wykonania dużo większej rozpiętości między podporami niż ta stara żerańska technologia. Na ten moment udało mi się zamontować strop 18-centymetrowy na rozstawie podpór ponad 8 metrów, co pokazuje, jak duże rozpiętości jesteśmy w stanie uzyskać dzięki tej technologii. Tutaj mamy akurat zaprojektowany strop grubości 20 cm, a to tylko dlatego, że taka grubość była zaprojektowana w projekcie i żeby nie bawić się z rzędem schodów, zastosowaliśmy ten grubszy strop. Co ważne, jego cena była taka sama jak stropu grubości 16 cm, a druga oczywiście najważniejsza rzecz, konstruktor potwierdził, że ciężar płyty 20 nie jest za duży na nasze fundamenty. Więc no to są takie rzeczy, o których trzeba pamiętać, ale tutaj ułatwiliśmy sobie troszeczkę tą 20, dzięki temu schody zostały jak w pierwotnym opracowaniu.
Montaż takiego stropu dla doświadczonej ekipy na te około 200 metrów to powinno być około 3 godzin pracy. Potrzebujecie do tego oczywiście dźwig. Płyty takie jak tutaj, czyli 1,50 m szerokości do 6,5 metra rozpiętości, one wagowo oscylują gdzieś 2000, 2500 kg. Ważne jest, żeby dobrać odpowiedni sprzęt, odpowiedni dźwig, który da radę na danym wysięgu tą płytę zamontować. Nie próbujcie oszczędzać tutaj, ściągając za mały sprzęt, który jest dostępny lokalnie. Lepiej zapłacić nawet za dojazd 500 zł więcej, ale mieć komfort pracy, bo kiedy trzeba naciągać te płyty, ten dźwig pracuje na granicy swoich możliwości, dochodzi dużo częściej do pewnych zdarzeń, wypadków na budowie, gdzieś coś ktoś próbuje naciągnąć. Dajcie sobie, swoim pracownikom komfort pracy. Lepiej, żeby ten dźwig był o 10 metrów za długi niż o 2 metry za krótki. Takie jest moje zdanie. Kiedy zamawiacie dźwig na swoją budowę, pamiętajcie również o ograniczeniach dla pracy takiego dźwigu. Przede wszystkim rozstaw jego łap, czyli jakie pole jest potrzebne, żeby on się rozstawił do osiągnięcia swoich maksymalnych parametrów. To jest bardzo istotne, zwłaszcza w wąskiej zabudowie, w ciasnej zabudowie. Tutaj na przykład przed przyjazdem dźwigu musieliśmy zapewnić plac. Jeszcze dzień przed przyjazdem dźwigu, tu gdzie stoję ja, były schałdowane masy ziemne. Oczywiście na szybkości się ich pozbyliśmy, bo jak zadzwoniłem do naszego operatora, ustaliłem, jaki wymiar jest potrzebny do rozstawu tych jego podpór. Szybkie działanie, było za ciasno, usunęliśmy ziemię, dzięki temu dźwig się rozstawił bez problemów. Kolizji nie ma tutaj z żadnymi liniami napowietrznymi, o tym też pamiętajcie, że czasami na wjeździe przecina nasz wjazd linia niskiego napięcia, albo jest jakikolwiek inny element, o który on może zahaczyć w trakcie pracy. To wszystko są takie rzeczy, o których wy musicie pamiętać, bo niestety w momencie, kiedy on przyjedzie, a nie będzie w stanie się rozstawić, albo zahaczy o coś w momencie, kiedy rozpocznie rozstawianie bądź rozkładanie swojego ramienia, to i tak koszty przyjazdu zostaną scedowane na Was. Więc lepiej poświęcić 2-3 godzinki na przemyślenie tego, czego potrzebujemy, niż potem niepotrzebnie na szybkości załatwiać alternatywę, a jeszcze, co najgorsze, pakować się w niepotrzebne koszta. Jeżeli chodzi o dostawców stropów, standardem jest to, że oni razem z transportem płyt dostarczają również trewers do montażu tych właśnie płyt. Nie należy montować, zwłaszcza tych długich płyt powyżej 6,5-7 metrów na pasach, na łańcuchach. Bardzo istotnym jest dokument, który jest na stronach internetowych dostawców i producentów, czyli zasady montażu.
takiego stropu. Należy się z nim zapoznać. Nawet jako inwestor powinniście rzucić okiem, jak to się wykonuje, no bo niestety bardzo często wykonawcy próbują przyspieszać swoją pracę i wrzucają te płyty na chociażby pasach. To oczywiście zmienia sposób pracy takiej płyty, która powinna być podparta zgodnie z założeniami projektowymi przy podporach na skrajach, a nie na środku i jeszcze nie daj Boże z odwrotną strzałką, czyli wywijana w dół, rozciągana góra na środku. Wtedy te płyty po prostu pękają i idą do śmietnika, no bo nie są przystosowane do takiego obciążenia. Bardzo ważne jest, żeby montować zgodnie z zasadami narzuconymi przez producenta. Trewers właśnie, który jest przywożony na samochodzie, służy temu, aby poprawnie zostały one zamontowane. Jego obsługa jest bardzo prosta. Większość operatorów dźwigów zna ten system, wie, jak go podpinać pod swoją maszynę, a kierowcy, którzy dostarczają płyty stropowe od producenta, doskonale też wiedzą, jak się z nim obsługiwać, więc jeżeli wasza ekipa nie ma doświadczenia w tej materii, to na pewno możecie liczyć na porady, czy to ze strony operatora dźwigu, czy to ze strony kierowcy z fabryki. Przez ostatnie 3 czy 4 kwartały miałem okazję zamontować bardzo dużo stropów prefabrykowanych. Uważam, że ta technologia powinna zagościć na stałe na naszych budowach. Oczywiście nie jest to jedyna słuszna opcja, ale trzeba mieć ją w wachlarzu swoich opcji i możliwości. Myślę, że serię tą poszerzymy o inne niż tylko te płyty kanałowe sprężone technologie, abyście mieli przegląd tego, co jest dostępne na rynku. Jednak mając na uwadze cenę stali na ten moment, na pewno zrobimy również odcinek o zwykłym stropie monolitycznym, który znowu, znowu wraca do łask. Bardzo często w tych płytach i w tych kanałach zalega woda, więc pamiętajcie o tym, żeby przewiercić te kanały. Te kanały są zaślepiane, w większości oprócz tych, które są przewidziane jako otwarte i zabetonowane, są zamykane, więc tam jest pustka powietrzna. Ale w tej właśnie przestrzeni często zalega woda, która po pierwsze w momencie składowania płyt na placu dostawcy się tam w jakiś sposób może dostać i tak samo może się dostać już po wbudowaniu ich, no bo wiadomo, że na stropie jednak w czasie deszczu ta woda też będzie miejscami zalegać. Nie zapominajcie o tej wodzie, po wykonaniu tynków ona może Wam przysporzyć bardzo dużo problemów. Częsty zarzut, który jest podnoszony względem tej technologii, no i każdej, która składa się z lameli, czy to stropów gęstożebrowych, czy prefabrykowanych częściowo, jest klawiszowanie, że poszczególne płyty między sobą Zarysowują się, inaczej osiadają i powstają rysy właśnie w krawędzi, w tej pachwinie, która jest widoczna nad moją głową. Moja ocena i obserwacja jest taka, że wynika to przede wszystkim z błędów wykonawczych ekipy montującej strop. Chodzi o to, że te pachwiny, wielokrotnie widziałem na budowach, są zalewane nie świeżym betonem o dobrej konsystencji, tylko na sam koniec, po oblaniu wieńców, tym co zostało na stropie, już wyschło, zaczęło wiązać, zostało łopatą, jeszcze nie daj Boże z wodą przemieszane, albo jeszcze co gorsza, jakimś klejem później zalewane, czy samym cementem z wodą. Te pachwiny są traktowane jako taki element, powiedzmy, dodatkowy. Najważniejsze w tych stropach są właśnie te pachwiny. Trzeba je odpowiednio przygotować. Mieszanka musi być idealnej konsystencji, świeżutka, poprawnie wykonane pachwiny nie mają prawa pękać, nie mają prawa się rysować. Także ten zarzut odbijamy dobrym nadzorem nad pracami. Pilnujcie właśnie tego, żeby nie traktować tego jako nieistotny element, bo to jest najważniejszy element, czyli połączenie dwóch płyt ze sobą. W tym odcinku to jest już ode mnie wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym, równie technicznym, równie merytorycznym. Trzymajcie się, hej!